Tutaj będzie winda. Tutaj będzie wjazd do garażu. Zbrojarze się spisali. Jutro czeka nas betonowanie. Budujemy centrum rehabilitacji. Mury naszego centrum rehabilitacji już się pną do góry. No z tym, że to na razie zbrojenie i szalunki. Jeszcze trochę pracy przed ekipą, a potem czeka nas dużo betonowania. Na razie czekamy na wiosnę. Bądźcie z nami, trzymajcie się, cześć, pa!